Rafał, a powiedz mi, co w twoim przypadku jest gorsze? Nie widzieć czy nie mówić?
Ale ty, Gabriel, też masz jakieś porównania. To jedno i drugie to jest nieszczęście.
Zrobiłem zdjęcie tej zupki, żeby później tobie pokazać, co jadłeś. Tak apetycznie wygląda, że hej. Ale dobre. Pomogę ci.
No bez przesady, ja to Ja trafię.
Tutaj na środku jest takie coś. A przepraszam panią, czy mogę prosić taką ścierkę lnianą, dużą?
To ścierą chcesz mnie przykryć?
No tu cię przykryję, no czym cię? Teraz zrobić taki śliniaczek.
A nie ma nic innego? Co to za ścierka jest? Ja się pytam.
Ścierka lniana.
Powiem ci, że to jak nie widzisz, to nie smakuje.
Wiesz co, Rafał?
Mm.
To już tak rzędzisz, że wolałbym, żebyś z dwojga złego na jeden dzień chociaż przestał mówić.
A ja wiem, że to twoje marzenie jest, żebym ja się nic nie odzywał. Ty w ogóle byś chciał, żebym ja był ślepy, głuchy i w ogóle niemowa.
Rafał, ja w ogóle tak nawet nie pomyślałem.
No, ja już wiem, co w twojej głowie siedzi. A jak tak siedzę, to myślisz, że ktoś widzi, że ja nie widzę?
Ty siedzisz przecież w okularach, przecież ludzie nawet nie widzą, że masz zaklejone oczy. Te okulary zakrywają wszystko, Rafał.
Nic nie widać?
Mm-mm.
Ale ja tu czuję, że mi tu wystaje.
To może ja ci to przykleję.
Nawet mi nie ruszaj, bo to mnie boli. A może te okulary inne, może jakieś inne masz? To muszą być większe okulary, bo one mi nie przysłaniają.
O, te są lusterkowe, będą lepsze.
Pokaż.
O, te są lepsze, Rafał.
Gabriel, to też wystaje.
Właśnie nie.
A czy to w ogóle pasuje, te okulary?
Te okulary, czapka, szalik wyglądasz po prostu bajecznie.
A wiesz, że ja makijażu nie zrobiłem.
No i tak masz zaklejone oczy, Rafał.
No ale tu jest trochę ciała widać. O Jezu!
Ojej.
Gabriel, teraz się wszyscy patrzą.
Nikt się nie patrzy, no przecież szklanka mogła spaść.
No ale człowieku, no to gdzie ty to postawiłeś?
No to tak na brzegu stał Rafał, no.
No to wiesz doskonale, to ale ty specjalnie tak robisz, żeby mnie tylko skompromitować.
Przecież szklanka to nie jest majątek, Rafał. Niech pani uważa, bo szklanka się stukła.
Postawiłeś.
Najgorsza rzecz to mieć problem właśnie z oczami, bycie niewidomym.
No ja po omacku, no to tak, i gdzieś rękę do talerza. I gdzieś coś tam zahaczyłem.
No tak.
No i ty musiałeś mnie karmić. To jak jakiegoś dzidziusia.
No tak.